64. Mały Wyścig Pokoju, 223 zawodników na starcie, dwa osobne wyścigi dla młodzików i młodziczek oraz dla żaków i żakini. Piękna pogoda, świetna zabawa, także fajne widowisko. Jest to memoriał Mariana Kegela, też warto zaznaczyć, który był świetnym kolarzem z terenu Wielkopolski, z Poznania dokładnie, więc chcieliśmy uświetnić to nazwisko i od 3 lat jest to właśnie memoriał tego zawodnika. Przed nami jeszcze kolejne dwa etapy. Jutrzejsze rano mamy jazdę indywidualną na czas, na dystansie jednego okrążenia, a po południu mamy ostatni, trzeci etap decydujący, już troszeczkę krótszy dystans, 6 i 4 okrążenia. No, zobaczymy. Na razie widać, że zawzięta jest rywalizacja i poziom bardzo wysoki, 41 średnia młodzików. No to świadczy o poziomie i przygotowaniu wszystkich zawodników.